Znowu gram w Among Usa. Wchodzimy. <clears throat> To już czwarty raz. Ja teraz jestem Flinty Pat. Zmieniamy się. <clears throat> Kupiłem sobie takie coś, nie? Ja miałam takie. To miałam. Teraz będę miała to. Mm. Będę miała dalej to. Ale zmienić sobie będę tak. Czapkę coś takiego. Tutaj. <clears throat> Albo tak. I wtedy tak wezmę. Dobra. Super. <clears throat> Sorry, że tak kaszlę. Kiedy zaczynamy? Z tutaj e, muszę wpisać. Jestem trochę ochrypła, sorry. O, głaszczę. Ale słodziak. Ten chyba zaczyna, bo on obok komputera stoi. No dobra, zaczynamy. Może tym razem będę impostorem. No, chcę zacząć, a... O ja cię. Dobra. Może teraz będę impostorem? Jak możecie, jak chcecie, to możecie mnie subskrybować. <clears throat> No i jestem znowu krymat. Są tym razem trzy impostory. <gasps> Tutaj wybieram. Mhm. Czyli to jest inne. Dobra. Ej, bo wiecie co? To jest drabinka. To chyba nie w tym. Była taka drabinka, nie? <gasps> Ej, ktoś, bo tu ktoś skoczył. Widziałam. Ale to na pewno nie inżynier, bo on zabił i wskoczył, nie? Szkoda, że nie zdążyłam zobaczyć, kto to. Wszyscy zaraz na mnie pewnie zagłosują. Ciekawe, kto to może być. Nie wiem, na kogo zagłosuję. Może na tego Game Wild? Aha, wszyscy na tego. E, ale on jest martwy. On jest martwy.
Aha. Dobra, przegraliśmy. To jeszcze raz zagramy, dobra? To będzie długi filmik, tak podejrzewam. Eee, tutaj to wyjdę tutaj. Okej. No kiedy zaczynamy? O ja cię. Dobra, ja nagram, kiedy już będziemy grali, dobra? Startowaliśmy grze. Teraz czekam, kim jestem. No i ja jestem normalna znowu. <clears throat> Tak, normalna. Nie jestem inżynierem czy kimś tam. Dobra. To biegnę sobie tutaj w medbay. No co ty robisz? Po co? Po co ty to zrobiłeś, co? Po co? Po co ty to zrobiłeś, no? Dobra, ja na niego głosuję. Na niego głosuję. E, który to, który to ten? Dobra, jak wszyscy zagłosują, to też nagram. No, nikogo nie wyrzucili. Bo porówno było. Także dalej gramy. E, tym razem pójdę tutaj. Aha. <gasps> Muszę... Tam, ten, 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 tam, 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 tam. Dobra, dobra. Biegnę. Ej, bo on jest jakiś dziwny ten bin, bin, biegon. Nie mogę tego wymówić. Dobra. Jestem tu już. Okej. Co? A. Oj, czekaj. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Okej. Zobaczę na komputerach. Dobra.
Okej. <clears throat> O, zgłosili kogoś. Tu właśnie tego dziwnego. Mm. Nie wiem, na kogo głosuję. Nie mam pojęcia. Może na Goldsmith. On był jakiś dziwny. Ten Goldsmith. Jest jakiś dziwny. Za niego zagłosuję. Jezus Pana, on nie był impostorem. To idziemy dalej. Ehm. Dobra, dobra, idziemy, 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 idziemy. Tutaj. Może coś tutaj. Zawsze tutaj trzeba coś. No, a mówiłam. Okej. Teraz ze strzałką idziemy. Strzałeczka. Tutaj trzeba, tak. Okej. I tylko jedno kliknięcie zadania są. I... <laughs> No i to na tyle, kochani. Pa!